Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Policzonej Szamy, retro odcinek, tak, czyli te, gdzie przepisy z lat dziewięćdziesiątych mojej młodości szykowała mi moja mama. Przepis inflacyjny, tani, prosty. Zrobimy prawdziwe domowe naleśniki. W tym właśnie odcinku również pokażę Wam, jakie naleśniki ja robię, najprostsze, takie, które każdy lubi, dzieci uwielbiają i nadają się do dzisiejszego nadziewania wytrawnych naleśników z mięsem. Dzisiaj wszystko to, co lubicie najbardziej, prosto, niewielka ilość składników, bardzo przyjemne makroskładniki, no i rewelacyjny domowy smak, to najważniejsze. No to co, zaczynajmy z naleśnikami, lecimy.
Moje sprawdzone klasyczne naleśniki, ich ilość definiuje ilość użytych jajek. Proporcje mam bardzo proste, łapcie wszystkie składniki, które są potrzebne. Jak widzicie, mąka jeden do jeden z mlekiem, wagowo, nie mylcie z objętością, bo jedna szklanka mleka nie jest równa jednej szklance mąki. Do tego woda gazowana, zaczynam ze stu dwudziestoma mililitrami i dolewam później w razie potrzeby. Wszystko ląduje w misce, do tego od razu olej. Dzięki temu smażenie odbywa się właściwie beztłuszczowo, już na patelni nie dodaję tłuszczu, tylko delikatnie rozprowadzę olej ręcznikiem papierowym, sami zobaczycie. W tym przypadku odpowiednia ilość soli. Gdy robię naleśniki na słodko, to zamiast oleju możecie użyć na przykład masła. No i miksujecie wszystko dokładnie, zadbajcie o to, aby nie było żadnych grudek. Chcemy uzyskać konsystencję śmietany, gdy ciasto odpoczęło pięć do dziesięciu minut, ułożyło się, nabrało gęstości, można dolać nieco wody gazowanej. Po wymieszaniu wszystko gotowe, można nagrzewać patelnię. Patelnia do naleśników, na nią kropla oleju, rozsmarowuję ręcznikiem papierowym i będzie można wylewać pierwszą chochlę. Ważne jest, aby znać swoje narzędzia, przybory. U mnie jedna pełna chochla to jeden naleśnik. Wiem, że wszystkie będą równe, proces powtarzalny. Mocno rozgrzewacie, dosyć mocny płomień, w powietrzu wylewamy i od razu formujemy naleśnika. Minuta z jednej strony, odwracamy na drugą, na drugiej już krótszy czas i w niespełna dwie minuty macie gotowego, pysznego, klasycznego naleśnika. Powtarzamy całość, aż skończy się ciasto. U mnie wyszło dziewięć naleśników, ja użyję osiem, no bo tak dziewięć, no nie do pary, aby fajnie podzielić późniejsze całe danie.
Dobra, moi drodzy, mamy naleśniki najważniejsze, bardzo fajne, domowe, elastyczne, jędrne naleśniki. I mamy mięso. Łopatka wieprzowa, u mnie sto gramów na jedną porcję, dlatego tutaj mamy równe osiemset gramów łopatki wieprzowej, zmieliłem już wcześniej na dużych oczkach. I pieczarki jeden do jeden z mięsem, czyli tutaj mam osiemset gramów pieczarek, sto gramów pieczarek i sto gramów mięsa do jednego naleśnika będzie wlatywać. Na taką ilość naleśników osiem dziesięć będzie jedna cała duża cebula.
Cztery ząbki czosnku, oczywiście nieco oleju, na którym przesmażymy sobie mięso, jakieś przyprawy do doprawienia i jeden cały kartonik przecieru pomidorowego. Tutaj jest pięćset gramów. Także wszystkie składniki przed Wami, możecie robić screenshota, zapisywać, wiecie co jest potrzebne i zaczynamy.
Patelnia na gaz, rozgrzewamy olej i wykładamy całe mięso. Zostawcie w spokoju, niech się ładnie przysmaży z jednej strony. Chwilę to potrwa i dopiero wtedy zaczynam mieszać, przewracam na drugą stronę. W czasie, gdy obrabia się mięso, możemy zająć się cebulą. Obieramy i kroimy w drobną kostkę. Gdy mięso gotowe, doprawiamy odpowiednią ilością pieprzu, soli i możemy dodać cebulę. Przesmażamy, dusimy do miękkości, utraty surowości i dorzucamy cztery ząbki czosnku. Po chwili możemy dodać przyprawy, ja dodaję rozmaryn, około dwóch łyżek, kilka szczypt płatków chili dla delikatnej pikantności, może być tymianek, oregano lub jakaś mieszanka ziół. Przemieszajcie wszystko dokładnie, cały czas przesmażamy, a na dnie patelni tworzą nam się pyszne smaki. Całość zaraz bierzemy pieczarkami, które puszczą wodę. Co do pieczarek, pieczarek nie myjemy, nie potrzebujemy dodatkowej wody, z grubsza tylko oczyszczam ręcznikiem papierowym i ucieram bezpośrednio nad patelnią. W czasie, kiedy cały czas mięso się obrabia, ucieram pieczarkę za pieczarką, to jest zaledwie kilka sekund, gdzie każda jedna znika w ręce. Gdy utrzecie połowę, zaczynamy mieszać, aby zredukować ich objętość. Dodajcie nieco soli, dzięki czemu szybciej puszczą wodę.
Pieczarki rozdzielam na dwie części, dwie partie wrzucam na patelnię, bo za jednym razem mogłyby się nie zmieścić. Dlatego też posoliłem, żeby jeszcze więcej wody puściły szybciej. I zobaczcie, jak wszystko z dna patelni już zostaje zbierane. Dzięki właśnie pieczarom. No okej, pozbieramy, niech puszczają wodę, woda niech wyparuje i dorzucamy drugą połowę pieczarek.
Po zredukowaniu pierwszej partii dodajesz kolejne czterysta gramów. Pamiętaj o doprawieniu, dosoleniu. Mieszasz i ponownie czekasz, aż płyny się zredukują. Porządnie do momentu, aż mięso z pieczarkami zacznie przywierać do dna patelni i tworzyć smaki.
No i słuchajcie, to już jest końcówa. Nie powiem, bo chwilę to zajęło, aby odparowała cała woda z pieczarek, około dziesięć do piętnastu minut. Trzeba było również przemieszać w międzyczasie. O tak, pełno smaczków, o to właśnie chodzi. Doprawimy ostatni raz pieprzem i wlatuje cały kartonik przecieru pomidorowego, pięćset gramów. Do tego jeszcze łyżeczka oregano. Może być średni, mały płomień. Wszystko dokładnie mieszamy, zbieramy z dna sosem.
Teraz dosłownie trzy cztery minuty delikatnej redukcji wody z przecieru. Możecie sprawdzić, jak z doprawieniem, czy czegoś brakuje, bo to już końcówa. Nasz farsz jest już gotowy i pora brać się za nadziewanie.
Wow, no dobra, farsz gotowy. Zobaczcie tylko, niesamowicie pachnący jest ciężar, no bo musimy wypełnić osiem naszych domowych naleśników. Sprawdzę tylko, co nam wyszło do tej pory. O tak, mięsny, mocno pieczarkowy, lekka pikantność dzięki płatkom chili, do tego nutka pomidorowego posmaku dzięki przecierowi, który na koniec dodaliśmy. No to pora zawijać naleśniory.
Cały farsz przerzuciłem do pojemnika na starowanej wadze, aby wiedzieć, jak dokładnie podzielić na osiem części. Akurat przypadło lekko ponad sto pięćdziesiąt gramów na naleśnika. Wykładam prawie na środek, lekko poniżej osi. Formuję i można zawijać. Wszystko proste i przyjemne, powtarzam cały proces na osiem naleśników. I mamy przyszykowane osiem porcji, połowę mogę schować do lodówki, a tutaj cztery wrzuciłem do naczynia do zapiekania. Na górę trochę mozzarelli, około dziesięć gramów wyjdzie na jednego naleśnika. Rozgrzewam piekarnik dwieście stopni i wrzucam na dziesięć dwanaście minut. Po tym czasie pięknie zapieczone, na to jeszcze natka pietruszki, gotowe do zajadania.
Gorące, przepyszny dodatek roztopionego żółtego sera zrobi swoje. No i natka pietruszki dla przyzdobienia. Z takich miękkich naleśników, dzięki temu, że je zapiekliśmy, dostajemy takie fajne, chrupkie, przypieczone naleśniki. Jest waga, robi swoje wszystko nadzienie. Próbujemy. Ło, gorący. Zdecydowanie bardziej polecam jedzenie na talerzu, bo oczywiście dołem wszystko wylatuje. Zaraz do tego przystąpię, do spokojnego obiadu, a nie mogę się powstrzymać przed kolejnym gryzem. Mm. Coś niesamowitego, polecam każdemu retro danie, retro danie z moich lat dziecięcych, dziewięćdziesiątych. Łapa w górę, komu się podobało, piszcie komentarze, jak smakowało, kto zrobił i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!